Dzień dobry wszystkim. W końcu się to stało. Tak jest, minus 600 dolarów. I wiem, dzisiaj złamałam swoje dwie zasady. Po pierwsze, wzięłam drugą transakcję. No i nawet trzy zasady. Po pierwsze, wzięłam drugą transakcję. <laughs> Tak, po pierwsze wzięłam swoją drugą transakcję. Po drugie, mój maksymalny limit na dzień to tak 400 zł, a dzisiaj 400 dolarów, a dzisiaj straciłam 600 dolarów. Plus, jeżeli jeden indeks ma IFVG, drugi też musi mieć IFVG, a ja po prostu założyłam, że skoro jeden ma, to drugi też będzie miał i weszłam sobie w transakcję. Dokładnie tak. Dobra, czyli widzicie, co tutaj odwaliło. Dobra. Wchodząc na rynek dzisiaj, to patrzymy sobie tak od północy. Jeżeli Azja rosła, Londyn rósł i przed otwarciem była manipulacja w górę, to znak, że Nowy Jork będzie spadał i właśnie szukałam shortów. I chciałam wziąć shorta stąd, tu i tutaj powstało SMT i właśnie tutaj SP500 miało te IFVG. I było ono dość cienkie, dlatego nie chciałam wziąć tutaj. A na Nasdaqu mieliśmy tylko na 30 sekundówce to. I powiem szczerze, że się bałam troszeczkę, tak, że dobra, 30 sekundówka pokazuje coś. Ale jak weszłam na minutówkę, to widzę typową akumulację. A przy akumulacji lepiej nie wchodzić, bo nie wiadomo w ogóle, w którą stronę pójdzie. Więc próbowałam łapać jakiegoś modelu kontynuacji. Tutaj ciągle spadaliśmy, spadaliśmy, tu się cofnęliśmy, ale nic nie stworzyliśmy i spadaliśmy dalej. I tak. Powiem tak, że widzę to tak, że to była 16, tak? O 16 zamyka się świeczka 4-godzinna. Czyli powstała ta duża świeczka. No to ja wiedziałam, że będziemy spadać dalej. To zaznaczyłam sobie jeszcze większe dołki. Czyli mieliśmy tutaj godzinową płynność i tą godzinową płynność. Więc fakt, to były 5-minutowe gapy, tak? Ale zakładałam, że cena nie poleci tak nisko. Więc w momencie, gdy uszanowaliśmy tą gapę i zrobiliśmy te IFVG w dół, czekajcie, żebyście <laughs> wiedzieli, co tu się w ogóle dzieje. I te IFVG w dół, to centralnie właśnie po tej dużej świeczce tutaj weszłam shorta tutaj, ze stop lossem tutaj, no i tak. Tu chciałam wyjść trzema kontraktami, tu chciałam wyjść jednym kontraktem.
No i co, jak możecie zobaczyć, strata wywaliła mnie 300 dolarów. No to stwierdziłam, dobra, skoro to 16 godzina, no to o 16 godzinie jest coś takiego jak odwrócenie o 16 godzinie, że centralnie o 16, gdy pobierze się płynność i zrobi się IFVG, no to jakby jest 10 AM odwrócenie. No i co? No to stwierdziłam, dobra, unicorn model, tak? Że reakcja, cofnięcie, breaker, block i akcja. No to nawet nie patrzyłam na SP500, ja po prostu weszłam w tą transakcję i celowałam do 5-minutowej gapy. A później się popatrzyłam, gdy mnie już tu wybiło na kolejne 300 dolarów, sobie tak patrzę, oh shit, tu nawet nie było IFVG, tu nawet nie było IFVG. I ja sobie po prostu pomyślałam, nie, no debil. Bo jakby chciałam odzyskać swoje stracone pieniądze i złapało mnie FOMO przed możliwością straty kolejnych, jakby, że mogłam zarobić, a nie zarobiłam, więc od razu z shorta weszłam od razu w long. I jakby tutaj nie ma żadnej struktury, żadnej struktury tutaj nie ma. A ja po prostu wchodzę, góra, dół, góra, dół. Po prostu debil. Aż jestem sama na siebie zła za to, co zrobiłam. I jakby tego shorta uważam, wciąż uważam, że jest dobry i jakby ostatecznie to uda się zapewne, zaraz to pobierze. I tylko jakby, nie wiem, stop loss był większy, tak? Aczkolwiek na przyszłość będę wiedzieć, żeby modelu kontynuacji nie brać równo o 16, że punkt 16 godzina to powstanie manipulacja, więc na przyszłość wiem, że po prostu o 16 nie biorę modelu kontynuacji z minutówki. O 16 mogę wziąć model odwrócenia, bo to jest jakby słynny model, a kontynuacja z minutówki o tej godzinie to tak średnio bym powiedziała. No a teraz porozmawiajmy, dlaczego long to był tragiczny pomysł. Aż się wstydzę, że ja to zrobiłam. Jakby ja mam swoją zasadę, że jeżeli nie ma struktury rynku, to ja nie wchodzę w to, a ja wzięłam tego trade'a i już Wam tłumaczę, dlaczego on był tragiczny. Po pierwsze, gdy oddalimy sobie wykres, zobaczymy, że mieliśmy drastyczny spadek. Mieliśmy spadek, jakby nawet już nawet nie liczę stąd, tylko liczę z otwarcia rynku. Z otwarcia rynku mieliśmy spadek o prawie 900 tiksów. I jeżeli spadamy o 900 tiksów, to naprawdę potrzebujemy jakby dobrego pobrania płynności.
I dodatkowo potrzebujemy struktury. To nie jest dobra struktura. To nie jest dobra struktura. Dobra struktura to wygląda coś takiego. Tak, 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 tak. I wiecie, o co tutaj chodzi? Tu chodzi o głębokie cofnięcia. Bo to jest, patrzcie, jakie to jest płytkie cofnięcie. To nawet nie można nazwać cofnięciem, bo tu nawet nic nie pobraliśmy z lewej strony. To było płytkie cofnięcie. To muszą być głębokie cofnięcia. I teraz w tym momencie wszędzie mogę sobie brać take profity, tak? Wszędzie mogę brać take profity. No a tutaj było płytko, więc nie mieliśmy co brać. Plus te 5-minutowe gapy są takie cienkie, że to praktycznie ich nie widać. Więc to nawet nie był oczywisty take profit. Oczywisty take profit to te godzinowa płynność, ta godzinowa płynność i ta czterogodzinowa płynność. To jest oczywisty take profit, a nie jakaś cieniutka gapa, gdy właśnie spadliśmy 900 ticksów w dół. To pamiętajcie, musi być tutaj struktura odpowiednia, czyli głębokie cofnięcia, głębokie górki, dołki i na nich bierzecie take profity albo pobieracie płynność i jej kontynuację. Czyli w takim momencie long odpada. Sama nie wiem, dlaczego ja to wzięłam. Po prostu wstydzę się za to, że ja to wzięłam. Wstydzę się za to i jest mi głupio, jestem na siebie zła za to. Aczkolwiek właśnie nagrywam ten filmik, żeby was ostrzec przed tym. Ten short w miarę spoko, ale jakbyśmy weszli tego shorta z minutówki, a stop lossa dali powyżej 3-minutowej gapy, czyli tutaj, albo tutaj, jeżeli dajecie na knocie czy tam ciele świecy, no to zależy od was. Aczkolwiek jeżeli byśmy dali powyżej 3-minutowej gapy stop loss, no to transakcja by się udała idealnie. No innego wejścia jakby nie widzę dzisiaj. Tragiczna akcja cenowa, aczkolwiek cieszę się, że tutaj przewidziałam, ogólnie przewidziałam daily bias, że będziemy spadać i że tu przewidziałam to wejście, tylko że nie weszłam przez całą konsolidację. Tutaj cieszę się, że jakby też przewidziałam, że będziemy dalej kontynuować, że nie będziemy grać longa, a tutaj to po prostu psycha zawiodła i złapało mnie FOMO i trading zemsty i chciałam odzyskać swoje stracone pieniądze, więc nawet ja w ogóle to jest najgorsze, że ja widziałam, że będę na siebie zła, gdy przegram tą transakcję, bo ona w ogóle była przeciwko moim zasadom, a mimo to ją wzięłam. Wiedziałam, jakby w głowie mówiłam sobie, że nie, no to jest tragiczny setup. Ale z drugiej strony sobie pomyślałam, wow, odzyskam 500 dolarów, odzyskam 500 dolarów, będę na plusie.
No i cóż, no, co z tego pozostało? Odcinek dla Was. Nie popełniajcie tego samego błędu co ja. Mam nadzieję, że jutro będzie lepszy dzień i w następnym tygodniu też będą lepsze dni. Trzymajcie się, cześć.